Dlaczego państwo traktuje nas jak niewolników? Czemu w imię demokracji odbiera się nam wolność? I dlaczego liberalna demokracja to tylko fikcja dla naiwnych? O tym pisze Stanisław Michalkiewicz w książce Dobry, zły liberalizm.
No i trzeba powiedzieć, że rozhulał nam się bardzo obecny minister sprawiedliwości. Pokładaliśmy nadzieję, że on rzeczywiście tutaj wstrząśnie umysłami, głową, myślą i świadomością i trochę się tak dzieje, bo nawet udało mu się, rzecz dosyć zaskakująca, obudzić Helsińską Fundację Praw Człowieka, która <laughs> zauważyła, że to, co wyrychtował minister sprawiedliwości, no, oznacza rażące złamanie polskiej konstytucji. No, co jak na organizację, która do tej pory i te wszystkie inne tego typu NGOsy wspierały tą praworządność budowaną przez premiera, odbudowywaną przez premiera Tuska, to przywracano, to trzeba powiedzieć, że to taki no, mocny cios tak naprawdę, czy nie?
Bardzo wspierały. Przywracaną. No znaczy, nie wiem na ile mocny, na pewno jest to charakterystyczne, że kolejne, bo chyba właściwie jedynym wyjątkiem było Kurt Watch, fundacja pana Pilitowskiego, która od razu jakby na bieżąco oceniała krytycznie postępowanie, chyba jeszcze Bodnara nawet, a już Żurka na pewno, po Komisji Weneckiej, która była dotąd ignorowana. Dotąd była taka zasada po stronie tamtej morda w kubeł. Udajemy, że nie wiemy, bo ewidentnie była to taka nadzieja, niech on tam zrobi, co zrobi, on to zrobi i jak już zrobi, to my powiemy, no były wypaczenia na tej drodze, no były rzeczy, się nie powinny zdarzyć.
Nie słyszymy, nie widzimy. Bo czasem za daleko to poszło.
Zbyt na skróty, my tego nie akceptowaliśmy, no ale teraz to już, prawda, nie ma to żadnego znaczenia, bo to w praktyce się zrobiło, prawda? To dokładnie.
Mleko się rozlało.
Tak, znaczy nie, no mleko się właśnie zebrało, wlało, rozlane mleko zostało zebrane metodami, które...
Znaczy wlało, ale rozlało i wlało i tak dalej. No,
No to takie było, wiecie, a tak
wicie, rozumiecie.